Hej, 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 zaraz będzie lżej. Miałem na myśli metaforyczny deszcz, ten w mojej duszy. O, właśnie do mnie dotarło, że nie potrafię się spełnić jako nauczyciel. O, będą startować w wielkiej wystawie psów. Wiecie, tam po prostu pies może być psem i oceniają go za to. Z recydywą gadasz, kibluję dwa tygodnie za akcję pocztową. Ale warto było. Znosiłem mury, by tłumić uczucia. Wiem jednak, że traciłem tylko czas. A teraz raz, dwa, raz, dwa, trzy. No już, śpiewaj z nami, bo będę zły.
Zwą mnie Ignius Rock Pie, syn Feldspara Granita Pie. Niech niczego wam nie braknie i obyście wypoczęli w skromnych progach naszych.
Trafiłem tu nurkując, ale tu było inaczej. Ta ściana była jednym wielkim wodospadem i wydobywało się z niej jakieś dziwne światło. Jestem pan Zagadka, patrzcie, bo we mnie odpowiedź na pytań sto. Pan Zagadka mówi, patrzcie, proszę, patrzcie na me usta, nos i oczy.
No i jeszcze chmury zmieniły się w wielkie, ryczące lwy. No, te lwy nie są za bardzo kumate.
<laughs> Wybacz, Garbi, i wy, owieczki. Zaraz będzie kolacja. Ale najpierw musimy schować ziarno do silosu. A co, nie wyglądam? Mam hodowlę kawałek za miastem. Całymi dniami mógłbym siedzieć i patrzeć, jak rosną.
E, to kapitan bez dwóch zdań. Strasznie zdziecinniał. Joho, chodźmy znaleźć ten cudaczny kwiatek.
Na pewno zmyło go już dawno temu. E, wcale nie szybciej. Wiem, co mówię. To co, ruszamy, stary?
Resztki lubimy w spiżarni zbierać. Ja chętnie wsunąłbym kęs cheddara. Mnie kręci dziś pokruszona feta.
Och, kto to może być? Zuli, spójrz. Chyba masz gościa. Myślę, że pan przyszedł ci coś dostarczyć. Weź, chłopie! Walczymy ze sobą na totalnym odludziu podczas tropienia ergonowego sygnału. Zaraz ci odpowiem, ale muszę ci się przyjrzeć. Cody, bardzo urosłeś i nosisz większe ciuchy. <laughs> Kiedy wybudziłem się z hibernacji, wyczułem tu ślad energetyczny Optimusa. Można się załamać. Tak blisko, a jednak tak daleko. Mój wóz to jest ślimak, wiesz, polecimy nim tam, gdzie chcesz. Tylko spójrz na niego. Ten mały potrafi latać. Witam cię w Top Wing. Jestem Speedy.
Zaczekaj chwilę. Franek, chodź tu. Franek, no chodź! Nie bój się, nic ci nie zrobię.
Państwu potrzebna pomoc. Rozkraczył im się wóz.